Witam Państwa serdecznie, Maciej Maciak, program Musisz to wiedzieć. Pozwólcie Państwo dwa zdania jeszcze o gazie. Ja wiem, że poprzedni odcinek był cały poświęcony niemal cenom gazu i przyczynom tego, dlaczego ten gaz jest w Polsce drogi, ale ja chciałbym odnieść się do tych wszystkich doniesień, szczególnie z gminy Włochy w Warszawie, że jednej wspólnocie podniesiono ceny gazu o 700%. Wstępne obliczenia były 980%, prawie dziesięciokrotnie więcej, ale jednak siedmiokrotnie więcej niż dotychczas ci ludzie płacili i ja uważam, że to będzie bohatersko zwalczone przez rząd. Lada moment, lada moment, lada dzień wyjdzie premier Morawiecki, bo przecież nie dopuszczą do odtrąbienia takiego sukcesu jakiegoś tam Kaczyńskiego czy kogokolwiek innego. Morawiecki powie, że nie dopuścimy, żeby jakakolwiek rodzina wpadła w biedę ze względu na jakieś tam spekulacje na gazie, jest to niezgodne i tak dalej, i tak dalej. Ja czuję, że niedługo coś takiego usłyszymy. Jest to wyśmienita okazja, żeby pozwalając podnosić ceny gazu, później bohatersko ten problem zwalczyć. My już przyzwyczajamy się do podwyżek gazu, a zupełnie nie rozumiem, dlaczego przy spadających cenach gazu na giełdach, tu mamy właśnie wykres gazu za ostatnie pół roku. Za ostatnie pół roku. Mogę zrobić jeszcze ujęcie roczne. Tu Państwo widzicie, była górka gazowa w październiku i jeszcze nieco w listopadzie, ale już to obliczam, od 2 miesięcy leci to wszystko w dół, więc powinniśmy się spodziewać obniżek cen gazu. W tej chwili cena gazu spadła do poziomu lata tego roku, a więc bardzo niska jest cena gazu w tej chwili i nie rozumiem, dlaczego my nie mamy się domagać obniżek cen gazu, a przyzwyczajamy się do tego, że gaz musi wzrosnąć. Słuchajcie, te kilkuset procentowe podwyżki gazu to jest bardzo poważny problem, szczególnie w sezonie zimowym, dla polskich przedsiębiorstw. Ich produkt będzie tak drogi, że niesprzedawalny. W tym okresie niektórzy nawet się zamykają i to jest bardzo dla nas ważne. Ale chciałem w tych dwóch zdaniach uświadomić, że powinniśmy domagać się obniżek cen gazu i że będzie to wyśmienita okazja, żeby Mateusz Morawiecki mógł jako dobry, dobry taki tutaj władca oznajmić, jaki jest dobry i jak tu dba, jak tu walczy ze spekulantami. A ma powody do tego, żeby się wybielać, ponieważ Ostatnio palnął, wczoraj konkretnie taką głupotkę, stwierdził, że nie ma wiedzy, żeby cokolwiek związanego z Pegasusem odbywało się tutaj na terenie Polski. On nie ma wiedzy. On nie ma wiedzy. Tylko dla przypomnienia, na przykład czym jest Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego, czyli te polskie jakby służby, te najbardziej tajne i tak dalej, to służba specjalna podlegająca kontroli cywilnej, to jest nadzorowana przez prezesa Rady Ministrów i kontrolowana przez Sejm. Nadzorowana przez prezesa Rady Ministrów, a biedny prezes Rady Ministrów nie wie w ogóle, czy tu Pegasus był wykorzystywany. Słuchajcie, dramat, delikatnie tylko mówiąc, co już powinno doprowadzić do dymisji premiera Morawieckiego, niekompetencja, to tak delikatnie. Ja uważam, że kłamie jak bura suka, nie mam wiedzy, żeby cokolwiek takiego miało miejsce, czyli podsłuchiwanie kogokolwiek. Zwróćcie Państwo uwagę, że w tej aferze Pegasusa najbardziej pokrzywdzeni są nie normalni ludzie, jacyś niezależni dziennikarze, jakieś inne osoby prywatne, cywile, tylko aparatczycy partyjni. I o tym wszystkie media mówią, łącznie z TVP, łącznie z TVP. To oni są ci aparatczycy partyjni najbardziej pokrzywdzeni. Jak jest w innych częściach Polski, no to już Państwu mówię, za rządów premiera Morawieckiego, ale za poprzednich to też było tak samo. Świętokrzyski Park Narodowy został zmniejszony. Dlatego, że teren, który do tej pory był częścią tego parku, dostali zakonnicy. Ktoś tam z tego parku mówi, że ktoś wyciął mi serce, ale ja tak się zastanawiam, a po co zakonnikom jakiś tam kawałek Parku Narodowego? Przecież no, ktoś powie, no tak, no, ale zakonnicy też muszą się z czegoś utrzymać, że to dla prowadzenia tego ich klasztoru czy czegoś tam, ale przecież zakonnicy to przysięgali życie w ubóstwie i nie rozumiem, po co im 13 tysięcy metrów kwadratowych tego parku. Takie rzeczy działy się już od lat 90., że Kościół otrzymywał różnego rodzaju tereny, a potem te tereny były sprzedawane za grosze swojakom albo zagranicznym przedsiębiorstwom, firmom, spółkom i na normalną, komercyjną działalność. Więc wystarczy tylko chyba poczekać parę lat i dowiemy się, dlaczego ten kawałek Parku Narodowego został sprzedany zakonnikom. To się dzieje w Polsce, takie się robi interesy. Natomiast jedna ze spółek, której właścicielem jest prezes Największej chyba spółki polskiej, Orlenu, ma się dobrze. Jest to ERK Bieruń Folie, wypracowała zysku 9 milionów. Także to hasło warto być Polakiem, jak Państwo tam w komentarzach zauważyli, z tej monety okolicznościowej, z tej uncji złota, uncji trojańskiej, są różne typy uncji, one około 30 gramów, wszystkie mają niektóre mniej, niektóre więcej. To jest trojańska uncja, nieraz na tych monetach jest napisane, że one Troy, tak, że to jest jedna uncja trojańska, więc z tej kwadratowej monety takie powiedzenie Lecha Kaczyńskiego warto być Polakiem, no powinno być jakoś uzupełnione w sensie politykiem w Polsce, to wtedy warto, tak? Albo przyjacielem polityka, to wtedy warto. A jak jest naprawdę, to wystarczy tylko sprawdzić ilość samobójstw w Polsce albo wniosków o porzucenie obywatelstwa polskiego, no to już widzimy, że coś jest nie tak z zarządów PiS-u, że wzrasta ilość i samobójstw, gdzie ludzie już kończą ze sobą, i rezygnacji z obywatelstwa polskiego. To taka prawda z tej uncji, warto być Polakiem. Ale jak się jest Obajtkiem, czyli kolegą Morawieckiego, to rzeczywiście warto, puchnie portfel w oczach. I mam gwóźdź programu, to jest bardzo ważne. Pamiętacie Państwo, kilka tygodni temu było pewne głosowanie w Sejmie i tam Zandberg z tej Lewicy Razem zagłosował tak jak PiS i jeszcze, zdaje się, niezgodnie z tymi ideałami lewicowymi. I wtedy tak snuliśmy takie podejrzenie, ja, przepraszam, snułem, że co tam, panie Zandbergu, tam opłacało się i tak dalej, i tak dalej. A tu się okazuje, że prawda jest stara jak świat, że to nie tylko opłacało się, wiecie, tam w takich filmach gangsterskich są takie scenariusze, że tylko na przykład pod przymusem mafia nie byłaby w stanie od nikogo nic wymusić, więc z jednej strony płacą pieniądze, a z drugiej grożą, że zabiją, jak tam ktoś czegoś nie zrobi. No więc chyba już wiemy, dlaczego lewica Zandberga zagłosowała tak jak PiS, ponieważ pan Zandberg się nie pochwalił, a to przecież trzeba się chwalić, panie Zandbergu, mamy do czynienia z postępowaniem prokuratorskim w stosunku do liderów Lewicy Razem Zandberga, bowiem wypłacili sobie premię z tych pieniędzy partyjnych, które to pieniądze były refundacją kosztów poniesionych na kampanię wyborczą i podobno nie wolno.
O tym czytamy w Wirtualnej Polsce. Liderzy Razem trafią do więzienia. No jasne, że nie trafią. Głupie pytanie. Dlatego właśnie głosowali tak, jak PiS chciał. Jest śledztwo prokuratury. Prokuratura wszczęła śledztwo w sprawie nagród finansowych we władzach partii Razem. Przywódcom grozi nawet więzienie. Według śledczych mieli oni wypłacić sobie nagrody z pieniędzy pochodzących z subwencji budżetowej. A nie wolno. Także wyjaśniło się, jacy to ideowcy u nas działają na rynku politycznym. Tak, kto czuł, to czuł, kto nie czuł, to nie czuł. Mógł się zakochać w panu Zandbergu, przystojny mężczyzna, ale tak to wygląda. Także to głosowanie ramię w ramię z Prawem i Sprawiedliwością, no coś się za tym kryło. No przecież to postępowanie nie wszczęli dziś, tak? Wcześniej na pewno już węszyli w dokumentach, więc jakby się wszystko okazało. A jak zwykli Polacy, bo jak elity, no to już Państwu teraz opowiedziałem, jak elity się mają, a zwykli Polacy. Polski Związek Łyżwiarstwa Figurowego zorganizował na Słowacji Mistrzostwa Kraju, na Słowacji, nie w Polsce, to jest też ciekawe, i nagrodził medalistów w sposób, który nie mieści się po prostu w głowie. Chyba politykom się nie mieści w głowie, bo nam, normalnym ludziom, to się mieści. Triumfatorki dostały za wywalczenie złota m.in. rajstopy oraz ochraniacze na łyżwy. To i tak jest wielki sukces, bo za PRL-u dawano goździka i oranżadę, więc chyba też rajstopy, chyba też. Także tak żyją normalni Polacy. Jak żyje pan Obajtek, to już słyszeliśmy, jak żyją ubodzy mnisi, też słyszeliśmy. Zandberg to wiadomo, że sobie premię z subwencji budżetowej wypłacił. A teraz inny przykład, jak żyją normalni Polacy. Facet wydobył z ziemi fragmenty jakieś złomu, czołgu, Pantery z czasów II wojny światowej, ten hitlerowski czołg Panther. Chodziło o jakieś fragmenty siedzenia, tu są chyba na zdjęciu te elementy i 20 ogniw gąsienicy Pantery i zgłosił to, słuchajcie, zgłosił to i okazało się, że ma postępowanie, które policja w stosunku do niego wszczęła, że ten skarb wykopał, On by oczywiście za ileś lat zgnił, szczególnie w okresie, w erze nawożenia tymi nawozami różnymi, to te elementy metalowe próchnieją wtedy znacznie szybciej. Mógł nie mówić, a powiedział i ma teraz problem. Tak działa polskie państwo. Jest to najbardziej restrykcyjny system chyba na całym świecie, jeżeli chodzi o tych poszukiwaczy, detektorystów. Nawet na swojej posesji, jak coś znajdą, to jest własność państwa. Leżałoby tam do końca świata i się marnowało, gniło, niszczało, ale nie.
Trzeba karać, nie wolno tego ruszać. Tak żyją normalni Polacy. I jeszcze inny przykład, jak żyją normalni Polacy w kontraście właśnie do elit i jakim te elity życie układają. O tym powie nam pan Robert Izdebski.
Niecałe 4 lata temu wyprowadziłem się z Warszawy na stałe, tutaj pod Warszawę do Ząbek tak zwanych. Akurat w urzędzie rady dostałem coś takiego, taką kartę, że skoro tu odprowadzam podatki, mogę tutaj jeździć darmowymi autobusami tych linii wewnętrznych. Akurat z tej karty nie korzystałem, bo pracuję w Warszawie i jeżdżę tylko samochodem, stąd się poruszam tak naprawdę z tego Wypizdowa, tak powiedzmy. No ale tutaj bardziej to traktuję jako sypialnię. Nigdzie tu nie chodzę za bardzo, bo nawet nie znam tych okolic aż tak bardzo, bo wychowałem się na Pradze, na Grochowie, w Warszawie i tam bardziej mam znajomych i ogólnie. No ale akurat dzisiaj padł mi akumulator w samochodzie i musiałem jechać po wyniki badań do szpitala. I mówię, dobrze, przypomniałem sobie o tej karcie, która tutaj nie ma żadnej daty ważności, nic takiego w ogóle. Jest imienna, jest moje zdjęcie, wszystko tu jest pokazane. Siadam sobie do autobusu, a tu w ciągu 30 sekund pojawiają się kanary. No dobra, pokazuję tą kartę, jak nigdy nic, tak? Tu jestem zameldowany, tu odprowadzam podatki, a oni mówią, że ta karta jest nieważna. Ja się pytam, na jakiej podstawie, jak to nie ma żadnej daty, tak, tej ważności karty. A oni mówią, że to są karty białego koloru, a informacja była na latarniach, była na jakichś billboardach i jakieś jeszcze były ulotki. Ja tak słucham, ale przepraszam bardzo, ja mówię do nich przecież adres do korespondencji, który podawałem, gdzie tutaj się meldowałem, jest adresem domowym, a nie, że ja mam chodzić po jakichś latarniach, czy jakiś, nie wiem, patrzeć nie wiadomo gdzie, że coś tu coś się zmienia, tak, z tymi kartami. No i dobrze, oni tam mi powiedzieli, wypisali mandat. Ja jeszcze mu pokazałem temu kontrolowi biletowi swój dowód osobisty, e-dowód, gdzie mam od razu online potwierdzenie, że tutaj mieszkam, w tym miejscu i przynależę tu do tego miasta. No ale on może nie umiał czytać, nie wiem. No dobra, mówię, okej, jego praca, niech tam pisze mandat. Pojechałem do urzędu miasta, no i tam się dowiedziałem, że moja wina, bo zamiast zielonej karty ponieść białą kartę. Ale ja mówię, a kto tak powiedział? Bo ja tutaj nie widzę żadnej daty ważności, że to jest przeterminowana karta. I ta sama gadka, że były ulotki na latarniach, wszyscy wiedzieli i tak dalej. Ja się chciałem zapytać, od kiedy to, nie wiem, w 2021 roku korespondencję pokazuje się umieszczając na jakichś latarniach, czy nie wiem, może gdzieś na sufitach, może gdzieś w jakichś galeriach handlowych, informacje ważne, które są tak dla obywatela tego miasta czy tam kraju. Nie po to składałem w deklaracji swój adres do korespondencji, żebym chodził po jakichś latarniach i patrzył, jakie tu są zmiany w tej miejscowości. Dodatkowo się dowiedziałem, że Na autobusie jest informacja, tylko że ta informacja na autobusie jest na drzwiach od strony zewnętrznej, tak jak się wchodzi. W momencie, gdy autobus podjeżdża pod przystanek, drzwi zamykają się w tą stronę, znaczy otwierają do wewnątrz. Jeżeli ja wsiądę do autobusu, kartka jest z tyłu mnie. Niby jak ja mam to przeczytać, w jakim momencie, że jest jakaś zmiana tych kart z koloru zielonego na biały, to raz. Dwa, taka sprawa, płacę tu podatki, tak? To czy chodzi o to tak naprawdę, czy ja będę miał, nie wiem, kolor butów biały, czy niebieski, czy kartę białą, czy niebieską, czy zieloną, czy chodzi o to, czy ja za ten przyjazd zapłaciłem. Ja akurat mam pity, które tu rozliczam się w Wołominie, ale to jest ten sam powiat ząbkowski, gdzie tak naprawdę sponsoruję. Mimo tego, że w ogóle nie korzystam z tych linii autobusowych, bo do pracy jeżdżę samochodem i pierwszy raz w życiu od 3 lat chciałem użyć tej karty i dostałem 300 zł mandatu. Więc ja czegoś tu nie rozumiem tak naprawdę, o co chodzi. Czy chodzi o to, myślałem, że zawsze mandat można dostać w autobusie za to, że się nie opłaciło biletu, a ja bilet mam opłacony, bo płacę tu podatki. Mimo tego, czy jeżdżę, czy nie jeżdżę autobusem, sponsoruję tą linię, tak zwaną Z, taką wewnętrzną, ząbkowską, ale wypili mi za to mandat, bo zamiast karty zielonej mam, nie mam, nie, odwrotnie, zamiast karty białej mam zieloną. Nie wiem, to może niedługo będą pisać gdzieś na latarniach, że trzeba mieć powiedzmy buty może różowe i ci nie będą płacić może mandatów, a białe będą płacić, albo odwrotnie. Dla mnie to jakieś popierdzielone. Nie wiem, co ty myślicie, ale robi to się już też się chyba bezprawie, bo po jakiego kija mi ta karta, mogli w ogóle mi te karty nie dawać i nie byłoby tego żadnego problemu. To dali mi konia takiegoś trojańskiego w tym urzędzie.
No, uczą się chłopaki w gminach i ogólnie w polityce od wielkich korporacji, jak nas właśnie w takie maliny wpuścić. Słuchajcie, w ogóle w Polsce jest straszne bezprawie. Jest prawo europejskie, które nakazuje gminie na przykład odśnieżanie i sprzątanie posesji, nawet jak są prywatne, ale udostępnione dla mieszkańców, tak? Jakieś parkingi przy firmach i tak dalej. Jeżeli tam nie ma szlabanów, jeżeli one są udostępnione, można parkować, to gmina ma obowiązek to sprzątać i odśnieżać. No, tego się nie respektuje. Są jakieś dziwne uchwały gmin, które każą właścicieli posesji za to, że na przykład nie odśnieżą czy nie posprzątają miejskiego, publicznego chodnika, mimo że ja na przykład z Włocławka znam takie sytuacje, że Są tak zdublowane przetargi, że trzy firmy potrafią odśnieżać i sprzątać drogę, a karany za to, że nie jest odśnieżone lub posprzątane, jest właściciel posesji przez Straż Miejską albo w sądzie. Mimo że PiS, PO i SLD razem funkcjonują w Radzie i głosują za takim karaniem właścicieli. To solidarnie, ramię w ramię i to nikt z tym nic nie robi. Nikt z tym nic nie robi. Mało Państwu powiem. Są wyroki tego Europejskiego Trybunału Praw Człowieka, który w ogóle w Polsce jakoś tak nie działa. Ludzie są karani za nieporządek na własnej działce. Wyobrażacie to sobie? No, rozumiem, jakie jest zagrożenie sanitarne, ale no nieporządek na własnej działce jest karany. Więc elity elitami, jak zwykle, one oczywiście walczą między sobą, o nas walczą, ale jak się tak wsłuchamy, wczytamy w uchwały rad gmin, to ramię w ramię o porządek walczą naszym kosztem, mimo że już i tak gminy płacą za sprzątanie i omiatanie. Teraz drugi gwóźdź programu, słuchajcie, RMF nas informuje, że prezydent Białorusi, dobrze, że nie napisali w tytule dyktator, bo to chyba ktoś się wyłamał, nie wiem, tam po premii mu polecą. Łukaszenka pierwszy w światowym rankingu łapówkarzy. Tak, Łukaszenka się znalazł w rankingu łapówkarzy. To jest bardzo ciekawa informacja, ponieważ kraj Białoruś no, nie rozsprzedał tak swojego majątku, jak rozsprzedała to na przykład Polska i inne kraje i te procesy tam trwają. Łukaszenka się opiera i chce mieć rynek dla własnych białoruskich firm, a więc no, trudno w tym momencie posądzić go o jakiekolwiek łapówki. A okazuje się, że pierwszy, a w związku z tym ci, którzy wyprzedają całe branże, biorą, no może nie pieniądze, ale dobre rady wielkich korporacji, jak tutaj przykręcić śrubę tubylcom lub gdzie indziej i tu, żeby normy podnieść, żeby się wyłożyły lokalne firmy, żeby to właśnie korporacje przejęły ich rynki. I tu nikt tutaj łapówek nie bierze, ale Łukaszenka, która jest czysta, praktycznie czysta dla Białorusinów, jest własnością narodu, to tam okazuje się, że Łukaszenka pierwszy. No to ja mam takie spostrzeżenie, tu na przykład Pfizer, mamy na Open Secrets wyliczenie, ile w 2020 roku sama tylko Pfizer Incorporation wypłaciła na lobbying pieniędzy. Jest to 11 milionów dolarów Dla 80 lobbystów zapłacone no, po to, żeby przepychać w prawie amerykańskim przepisy korzystne dla firmy Pfizer. Samo tylko Pfizer, gdy jeszcze pomyślimy o innych korporacjach, czy amerykańskich, czy tam w Europie europejskich, no nikt nie bierze w ogóle łapówek, to są czyste układy, czyste pieniążki. To Łukaszenka jest zły. Mało Państwu powiem, oni jeszcze tutaj na przykład razem z Łukaszenką wyliczają, że na przykład Bashar al-Assad, prezydent Syrii, to też łapówkarz jest bardzo potężny, mimo że ucięli mu od północy część kraju, ukradli po prostu Syrii część kraju, stworzyli z tego Kurdystan, od południa grasują firmy <laughs> amerykańskie i kradną ropę Syrii, no to Assad jest łapówkarzem, a nie ci, którzy tam go okradają. To jest niesamowite. O, następny wielki łapówkarz, prezydent Turcji Recep Erdogan. Wszyscy wiemy, że Turcja wszystko stara się mieć tureckie i oni tam dbają o dobrą kondycję kraju, bo zrobiliby z Turcji taki kraj trzeciego świata, takich Indie by z nich zrobili, gdyby nie właśnie tacy ludzie jak Erdogan. No to on też jest w rankingu. Jest jeszcze prezydent Afganistanu, ten były, ta marionetka rządów amerykańskich, pan Ghani, no to rozumiem, akurat to bym się nawet zgodził, ale mamy też kanclerza Austrii, pana Kurza, tego, który już nie jest kanclerzem. No każdy, kto tylko dbał o własny kraj, jest ujęty w międzynarodowym rankingu badań korupcji, przestępczości zorganizowanej. No, jest jakiś dramat. Myślę, że ten ranking jest sponsorowany przez wielki kapitał. No, ale jeżeli chodzi tutaj o lobbying i miliony wydawane na uzyskiwanie tego, co się chce, to nie jest korupcja, nie, absolutnie. No, mamy tutaj na przykład taką firmę Amazon, która, jak piszą, wydaje na badania i rozwój 5 razy więcej niż cała Polska na badania i rozwój. Ja myślę, że część z tych pieniędzy na badań i rozwój to są właśnie pieniądze, o które się posądza pana Łukaszenkę. A jeszcze wracając do sytuacji w Polsce, zwykłych ludzi, tu do pana, panie Morawiecki, tego typu informacji nie usłyszymy w TVP, a i w tych innych mediach też całkiem skąpo, jeżeli chodzi o sensowną, konstruktywną krytykę pana Morawieckiego. Tu jedna pani nam tłumaczy i sprawdźmy to sobie sami, ile jest w tej chwili upadłości konsumenckich w Polsce. To jest naprawdę, to idzie na ogromną skalę. To idzie na ogromną skalę.
Posłuchajmy minutki.
Kochani, wejdźcie sobie na stronę IMSIG, Internetowy Monitor Sądowy i Gospodarczy, i tutaj macie Państwo możliwość sprawdzenia sobie, ile codziennie w całej Polsce ogłaszanych jest upadłości konsumenckich. I jak sobie Państwo tutaj wejdziecie, o, tutaj mamy rocznik, wchodzimy sobie w rocznik i tutaj mamy lata, tak, tutaj są lata, w których ogłoszone zostały upadłości. I teraz wchodzimy sobie w ten rok, na przykład w styczeń i na przykład powiedzmy jesteśmy teraz w grudniu, zjeżdżamy na dół i mamy dzisiejszy dzień, 28 grudnia, klikamy sobie w 28 grudnia i sprawdzamy sobie, ile zostało ogłoszonych upadłości. Proszę, spółki komandytowo-akcyjne w dniu dzisiejszym w całej Polsce ogłoszono 4 upadłości. Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, no to sobie zobaczcie, ile tego jest. <clears throat> Spółki akcyjne, inne i tutaj postanowienia o ogłoszeniu upadłości osób fizycznych, a więc sobie sprawdzamy.
Około 60.
I jeżeli na przykład złożyłeś sobie wniosek o ogłoszenie upadłości, to tutaj możesz sobie sprawdzić, czy sąd ogłosił Twoją upadłość, zanim dojdzie do Ciebie pismo sądu. I
Tak, i około 150 podmiotów jednego dnia ogłosiło w Polsce upadłość. Ja myślę, że te rachunki za gaz, które ludzie dostaną, powiększą jeszcze skalę zniszczenia w naszym kraju zarządów Mateusza Morawieckiego. Ale żeby zachować jakieś pozory, i tu bardzo ostrzegam, nie mówię, żebyście Państwo z zagranicy nie przyjeżdżali, aczkolwiek uważam, że tam jesteście bardziej bezpieczni niż my tutaj w Polsce, ale właśnie o tym świadczy, bo ja nie wierzę temu rządowi, w nic nie wierzę, w nic, kompletnie. No i jeżeli ten rząd zachęca was do powrotu, to ja bym się na waszym miejscu bał. A zachęty idą już coraz głębiej, są coraz bardziej pachnące. Polacy wracający do Polski od 2022 roku nie zapłacą podatku przez 4 lata. Patrzcie, przez 4 lata nie zapłacicie podatków. Pamiętajcie, że obecny rząd jest bardzo kreatywny, że łatwo potrafi nazwać opłatą jakiś podatek. To są specjaliści od tego typu migania się, więc bardzo dokładnie to przemyślcie, czy rzeczywiście nie ma tu żadnej pułapki. Jeżeli jesteście w stanie przeżyć na tym tu polskim rynku, no to wtedy proszę bardzo, ale żeby nie było, ja ostrzegam. My Polacy mamy tu w kraju coraz mniej powodów do, na przykład tego typu zadowolenia. Trzeba iść z postępem. To tyle na dziś, zapraszam na jutro.